Po użyciu aplikacji Synology Active Backup for Business do tworzenia kopii zapasowej komputera lub serwera fizycznego w folderze współdzielonym na serwerze Synology N A S można następnie użyć aplikacji Hyper Backup do utworzenia kopii zapasowej tego folderu współdzielonego w chmurze zgodnie z zasadą tworzenia kopii zapasowych trzy dwa jeden. Trzy kopie, dwa typy nośników i jeden poza siedzibą. W tym filmie pokażemy, jak tworzyć kopie zapasowe i przywracać dane Active Backup for Business do i z chmury za pomocą Hyper Backup, aby dodać drugi poziom ochrony danych. Znaczniki czasu dla każdej sekcji znajdują się w opisie filmu. Przed rozpoczęciem upewnij się, że na serwerze N A S zainstalowana jest aplikacja Hyper Backup i że kopia zapasowa urządzenia została już pomyślnie utworzona przy użyciu Active Backup for Business. Szczegółowe instrukcje patrz link w prawym górnym rogu filmu lub łącza w opisie filmu. Użyj Hyper Backup do tworzenia kopii zapasowych danych Active Backup for Business w chmurze. Najpierw uruchom Hyper Backup. Jeśli zadanie tworzenia kopii zapasowej nie zostało jeszcze utworzone, kreator kopii zapasowej zostanie wyświetlony automatycznie. Kliknij Dalej. Wybierz usługę w chmurze, której kopię zapasową chcesz utworzyć i kliknij Dalej. Dla przykładu użyjemy Synology C dwa Storage. Zaloguj się do swojej usługi w chmurze. Powrót do Hyper Backup. Wybierz Utwórz zadanie tworzenia kopii zapasowej i kliknij Dalej. Wybierz Active Backup for Business i kliknij Dalej. Ponieważ nie musisz tworzyć kopii zapasowych żadnych pakietów, kliknij Dalej. Konfiguracja ustawień kopii zapasowej. A następnie skonfiguruj ustawienia rotacji. Kliknij Gotowe, aby rozpocząć tworzenie kopii zapasowej. Użyj Hyper Backup, aby przywrócić dane Active Backup for Business z chmury. Następnie pokażemy, jak przywrócić dane A B B z usługi w chmurze na serwer N A S. Uruchom Hyper Backup i kliknij przycisk Przywróć. Wybierz foldery i pakiety i kliknij Dalej. Wybierz zadanie kopii zapasowej do przywrócenia i kliknij Dalej. Ponieważ nie ma konfiguracji systemu do przywrócenia, kliknij Dalej. Wybierz czas przywracania i folder udostępniony do przywrócenia, a następnie kliknij Dalej. Przejrzyj podsumowanie i kliknij Gotowe, aby rozpocząć proces przywracania. Po przywróceniu danych należy ponownie połączyć folder udostępniony w usłudze Active Backup for Business, aby wznowić zadania tworzenia kopii zapasowych. Uruchom aplikację Active Backup for Business i przejdź do Storage. Kliknij przycisk Połącz ponownie. Wybierz folder udostępniony, a następnie ponownie kliknij przycisk Połącz ponownie. Zadania tworzenia kopii zapasowych zostaną wznowione. Aby dowiedzieć się więcej o usługach tworzenia kopii zapasowych dla serwera Synology N A S, zasubskrybuj nasz kanał lub kliknij inny film, aby oglądać dalej.